Część piąta. Mierniki działalności operacyjnej firmy. Efektywne zarządzanie firmą nie jest możliwe bez stałego monitorowania określonego zestawu mierników służących do kontrolowania efektów działalności operacyjnej. Czego nie można zmierzyć, tym nie można zarządzać. Dobrze zaprojektowany system mierników działalności operacyjnej, czyli zestaw tzw. Key Performance Indicators, ustala standardy mierzenia jakości i efektywności funkcjonowania firmy oraz pozwala na porównywanie się do innych podobnych firm działających w tej samej branży. Jednym z najbardziej popularnych mierników finansowych pokazujących poziom sprawności operacyjnej firmy jest wskaźnik EBITDA, czyli poziom wypracowanego zysku operacyjnego przed opodatkowaniem oraz odliczeniem amortyzacji i rat kredytowych. Może on być wyrażony kwotowo albo jako odsetek ogólnej wartości przychodów uzyskanych przez firmę w określonej jednostce czasu. Zestaw rozmaitych mierników działalności operacyjnej firmy możemy porównać do licznych wskaźników, jakie musi nieustannie kontrolować pilot samolotu, aby utrzymać go na właściwym kursie. Podobnie zarząd firmy musi nieustannie kontrolować rozmaite wskaźniki operacyjne, aby skutecznie rozwijać jej działalność, podnosząc jej konkurencyjną pozycję na coraz wyższy pułap. Wskaźniki działalności operacyjnej można dzielić na różne grupy. Przedstawione tu zostały firmy z sektora finansowego, porównane według wielkości przychodów osiąganych ze składek ubezpieczeniowych. To następne zestawienie ilustruje wzrost konkurencyjnej pozycji grupy Allianz pośród innych instytucji finansowych po wdrożeniu strategii 3+1 mierzonej wskaźnikiem rynkowej wartości firmy. Na tym diagramie przedstawiono jeden ze wskaźników charakteryzujących sytuację rynkową. W tym przypadku wskaźnik średniej liczby polis ubezpieczeniowych przypadających na jednego klienta w wybranych krajach. Na tym diagramie zaprezentowano natomiast spadek tempa wzrostu przychodów z połączeń głosowych u europejskich operatorów telefonii komórkowej. Wskaźnik ten charakteryzuje zarówno sytuację przedsiębiorstw telekomunikacyjnych, jak i trend rynkowy.